Szanowni Państwo, witam serdecznie na moim kanale Wiadomości z Anglii. Ja nazywam się Tomasz Przybyla. Zapraszam na kolejny odcinek. Dzisiejszy będzie miał tytuł N H S wydaje rekordowe dwanaście miliardów funtów na szpitale prywatne. N H S wydaje rekordowe kwoty na outsourcing pacjentów do szpitali prywatnych, jak pokazują oficjalne dane. Ponad dwanaście miliardów funtów wydano w zeszłym roku na wysiłki zmierzające do oczyszczenia list oczekujących przy użyciu sektora niezależnego. Wes Streeting, minister zdrowia, powiedział, że Partia Pracy pójdzie dalej niż Sir Tony Blair w wykorzystaniu sektora prywatnego do złagodzenia presji na N H S. Ponieważ na listach oczekujących znajduje się ponad sześć milionów osób. Plan odbudowy, który ma zostać przedstawiony w ciągu najbliższych kilku tygodni, ma na celu określenie rozszerzonej roli niezależnych szpitali w pomaganiu w usuwaniu zaległości. Dane za lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego czwartego wskazują na dwunastoprocentowy wzrost wydatków w ciągu ostatniego roku. Całkowita kwota wydatków przewyższa nawet kwotę wydaną w szczytowym momencie pandemii, kiedy prywatne szpitale były kupowane w blokach, ale większość ich potencjału nigdy nie została wykorzystana. Rachunki Departamentu Zdrowia i Opieki Społecznej wykazują, że dwanaście przecinek trzysta pięćdziesiąt siedem tysięcy miliardów funtów wydano na niezależnych dostawców usług w dwa tysiące dwudziestym trzecim dwudziestym czwartym roku, w porównaniu z jedenastoma przecinek zero piętnaście tysiąca miliardami funtów w dwa tysiące dwudziestym drugim dwudziestym trzecim roku. Kwota ta jest porównywalna z dziesięć przecinek osiemset pięćdziesiąt cztery miliardami funtów w dwa tysiące dwudziestym pierwszym i dwudziestym drugim i dwanaście przecinek sto trzydzieści dziewięć miliardami funtów w dwa tysiące dwudziestym, dwudziestym pierwszym, pierwszym roku pandemii. Urzędnicy do spraw zdrowia stwierdzili, że wykorzystanie sektora prywatnego przez N H S wzrosło o pięćdziesiąt procent od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Niezależne spi-, szpitale przeprowadzają obecnie ponad sto tysięcy wizyt i zabiegów tygodniowo w ramach służby zdrowia, w porównaniu z sześćdziesięcioma pięcioma tysiącami tygodniowo w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku.
Sir Keir Starmer obiecał, że N H S skróci czas oczekiwania do osiemnastu tygodni dla dziewięćdziesięciu dwóch procent pacjentów do końca obecnej kadencji Partii Pracy. Standard nie został osiągnięty od dwa tysiące piętnastego roku. Dave, David Hare, dyrektor generalny Independent Healthcare Providers Network, powiedział: te najnowsze dane pokazują coraz bardziej kluczową rolę niezależnych dostawców w odbudowie N H S, w tym poprzez dostarczanie obecnie jednej na pięć finansowanych przez N H S operacji i testów diagnostycznych, a także znaczącej, znacznej części usług społecznych N H S. Ponieważ rząd jest zdecydowany osiągnąć osiemnastotygodniowy cel N H S w nieco ponad cztery lata, sektor jest integralną częścią usuwania zaległości N H S. Nie tylko poprzez dostarczanie coraz większej liczby działań N H S, ale także poprzez inwestowanie w nowe placówki w całym kraju dla dobra pacjentów N H S. Powiedział, że własna analiza sieci sugeruje, że liczba przeprowadzanych operacji i wizyt musiałaby natychmiast wzrosnąć o jedną piątą, aby osiągnąć osiemnastotygodniowy cel. Oznaczałoby to, że około trzysta dwadzieścia tysięcy osób byłoby usuwanych z list oczekujących N H S co miesiąc. Zgodnie z krajową polityką wyboru pacjenta, pacjenci powinni mieć możliwość wyboru spośród wielu różnych dostawców opieki, w tym prywatnego dostawcy. Jednak co miesiąc około dziewięćdziesięciu tysięcy miejsc na wizyty udostępnianych przez prywatne szpitale i kliniki do wykorzystania przez N H S pozostaje niewykorzystanych, powiedział pan Hare. Saffron Cordery, tymczasowy dyrektor wykonawczy N H S Providers, powiedział: przy tak długiej liście oczekujących zarządy N H S z zadowoleniem przyjmują wsparcie długoletnich partnerów sektora niezależnego, przy czym droższe i bardziej złożone metody leczenia pozostają zazwyczaj w rękach N H S. Aby więcej pacjentów mogło przejść testy, skany i leczenie tak szybko, jak to możliwe. Jednak wykorzystanie sektora niezależnego nie jest długoterminowym rozwiązaniem w celu skrócenia list oczekujących w N H S. Obiecany przez rząd dziesięcioletni plan dla N H S z przejściem na opiekę zdrowotną opartą na społeczności i zapobieganiem złemu stanowi jest szansą na zapewnienie N H S zdolności, których potrzebuje, aby sprostać rosnącemu zapotrzebowaniu, skrócić listy oczekujących i przyjmować pacjentów tak szybko, jak to możliwe. N H S został skrytykowany na, za zgodę na kontrakt blokowy o wartości dwóch miliardów funtów sektorem prywatnym w pierwszych miesiącach pandemii. Pośród obaw, że służba zdrowia zostanie przeciążona, tylko po to, aby w niewielkim stopniu wykorzystać dodatkowe moce przerobowe. Rzecznik Departamentu Zdrowia i Opieki Społecznej powiedział: odziedziczyliśmy zepsutą N H S, ale dzięki naszemu planowi zmian odmienimy służbę zdrowia i upewnimy się, że każdy grosz, który włożymy w N H S, zostanie wydany mądrze. Jeśli w sektorze prywatnym są wolne moce przerobowe, które można wykorzystać do leczenia pacjentów na warunkach N H S, bezpłatnie w miejscu użycia, wykorzystamy je do skrócenia list oczekujących. Dziękuję serdecznie za wysłuchanie i obejrzenie mojego odcinka. Pozdrawiam, Tomasz Przybyla.